Siema, witam Was w newsach z WOTA. Jak film Wam się spodobał, zostawcie łapę w górę, suba i jakiś komentarz. I lecimy.
Was kolejne newsy ze świata World of Tanks, abyście byli na bieżąco. W tym filmie poruszymy sobie kilka tematów, m.in. pierwszego czechosłowackiego TDK 8 poziomu premium, który po raz kolejny otrzymał poprawki, stał się jeszcze silniejszy, więc będzie o czym gadać, ale zanim do tego przejdziemy, mam jeszcze dwa ważne ogłoszenia. Po pierwsze chcę powiedzieć, kto wygrał wczorajszego giveawaya na trzy duże paczki magiczne. Gratulacje, teraz widzicie wygranego i bardzo proszę o odebranie odpowiedzi na pytanie, a ja skupiam się na newsach, więc po pierwsze właśnie ten TDK czechosłowacki, czyli SH PTK TVP 100, kolejny czołg, chyba sponsorowany przez Telewizję Polską. No i co wiemy o tej konstrukcji? Wiemy już o tym, że to jest taki pojazd, który będzie w pewnym stopniu przypominał takiego Hellcata na ósmym poziomie. Działo szybkostrzelne, działo, które na pewno będzie tutaj można wykorzystać również w walce na blisko, ponieważ pojazd ten ma w pełni obrotową wieżyczkę. No i pojazd ten, moi drodzy, ma teraz jeszcze lepszą penetrację. Początkowo mówiło się o penetracji 250, teraz Wargaming informuje, że dali mu poprawki i ma 270 przebicia na pocisku podstawowym. Przypominam, to jest ósmy tier, więc tam taka penetracja moim zdaniem robi robotę. Porównajcie sobie to z takim na przykład Turtle czy TS5, no tam takiej penetracji na pocisku zwykłym nie ma, a tutaj słuchajcie jest i na goldzie jeszcze 330 człowieku, no przynajmniej przebijalność ten pojazd powinien mieć na papierze bardzo, bardzo wysoką. Do tego poprawiono jeszcze dwa takie no dość widoczne problemy tego czołgu, między innymi celność, ponieważ ten pojazd naprawdę był bardzo niecelny. Mówiłem wam, że on się nie nadaje na większe odległości do snajpienia. Teraz trzeba zmienić zdanie, ponieważ z celności 0,39 dali mu 0,32, więc naprawdę no celność bardzo się zmieniła z pojazdu niecelnego na wręcz snajpera. Do tego jeszcze czas celowania uległ skróceniu, więc naprawdę pojazd ten bardzo zyskał w moich oczach i teraz wydaje mi się, że będzie dobry na i blisko, i daleko. Również warto tutaj przypomnieć o tym, co jest chyba największą zaletą tego pojazdu na tle innych pojazdów typu nawet STRV. I jest to, moi drodzy, jego penetracja na pocisku H, która wynosi 100 przy damage'u 420, co sprawia, że on ma kosmiczny DPM prawie 4400 na pociskach odłamkowo burzących. Na pewno ich włożenie tutaj będzie bardzo wskazane. I gdy będę tym czołgiem już grał, to pewnie będę woził z 10, z 12 hajeków, bo po prostu mówię wam, tutaj hajeki będą robiły totalną sieczkę, jak tylko objedzie się jakiegoś papiera. Jestem przekonany, że ten czołg w takim pojedynku 1 na 1 z na przykład Skorpionem, no to go po prostu roztrzaska. Skorpion będzie miał za chwilkę połowę modułów zniszczonych, no wydaje się, że to będzie naprawdę dobry pojazd do walki z miękkimi celami.
Także to jest pierwsza informacja. Druga informacja jest taka, że Wargaming coraz więcej robi, coraz bardziej kombinuje z obiektem 268 wersja 5. Co to jest obiekt 268 wersja 5? To jest oczywiście TD-k radziecki 10 poziomu z w pełni obrotową wieżyczką. Już ostatnio mówiłem wam o tym, że ten czołg dostał kilka poprawek, a teraz jeszcze zwiększyli go prędkość pocisków z 760 na 950 na pocisku podstawowym przeciwpancernym, więc na pewno trzeba sobie powiedzieć wprost, Wargaming coś z tym czołgiem chce zrobić. I oczywiście teorii jest wciąż bardzo dużo, że będzie może kolejnym pojazdem w drzewku, że może będzie za klanówki w przyszłej kampanii w lutym, że będzie na czarnym rynku. Ja wciąż jestem bardziej przekonany do wersji z czarnym rynkiem, ponieważ to właśnie tam ostatnio mieliśmy premierę WZ-ki Qilin, nie mogłem tej nazwy sobie przypomnieć. No więc to był pojazd ostatnio po raz pierwszy tak naprawdę pokazany i dodany do gry wraz z czarnym rynkiem i bardzo możliwe, że tak samo będzie z tym pojazdem. No i zobaczymy właśnie, jaki będzie jego dalszy los. No to jest akurat moja teoria. Jeśli macie swoją, napiszcie w komentarzu. Kolejna informacja związana jest, moi drodzy, z planami Wargamingu na rozwijanie trybu szturmu. Tryb szturmu, moim zdaniem w World of Tanks jest taki sobie, to znaczy, że no, nie opłaca się być raczej drużyną szturmującą. Jeżeli się bronisz, no to jeszcze spoko, ale jako atakujący zwykle masz przerąbane, więc no wiadomo, tryb ten na przykład u mnie jest wyłączony, dla mnie jest troszeczkę nieuczciwy. Zwykle po prostu atakujący nie ma zbyt dużych korzyści z tego, że atakuje. Powinien mieć jakieś ułatwienie albo przynajmniej wybór dwóch baz. Tutaj akurat takich możliwości nie ma. No ale Wargaming kombinuje z tym trybem i chce dodać do tego trybu 6 mapek. Jest to linia Mannerheima, jest to Overlord, Redshire, nowa mapa Bezpieczna Przystań w tym trybie, Step i Tundra. Także 6 mapek ma zostać dodanych i jeszcze jedna mapa ma być zmieniona w tym trybie, jest to mapa Miasto Duchów. Baza dotychczas była, można powiedzieć tak, pod miastem, a po zmianach będzie w mieście, co pozwoli na pewno na zwiększenie tutaj akcji w miasteczku, a nie na zielonym, gdzie te deki dotychczas mogły robić totalną sieczkę, więc to jest akurat chyba dobra decyzja, ale i tak chcę powiedzieć, że ja patrząc na to, jak te bazy są umiejscowione, jak są one ustawione, patrzę na to niechętnie. Naprawdę raczej nie skuszę się, aby w tym zagrać. No może po jednej bitwie w każdym trybie, na każdej mapie w tym trybie, ale raczej nie więcej. No patrząc na to ułożenie, wydaje mi się, że naprawdę nie będzie się tutaj grało jakoś rewelacyjnie.
I mówię, no ten tryb byłby spoko, ale musiałyby być jakieś większe korzyści dla atakujących. Z mojej perspektywy największą korzyścią dla atakujących byłby wybór dwóch baz. Wtedy broniący musieliby podzielić siłę, a teraz, kiedy ta baza jest tylko jedna, naprawdę bardzo łatwo jest się moim zdaniem bronić i dlatego ja ten tryb mam włączony. Ciekawy jestem tutaj właśnie też waszego spojrzenia. No i moi drodzy, to by było chyba na tyle, a nie, jeszcze jest jedna rzecz. Od 20 grudnia mamy, moi drodzy, wierzchołek drzewa na linię do Leoparda 1, więc jeśli ktoś z Was lubi snajpić, lubi być aktywnym w bitwie, lubi szybkiego meda, lubi w ogóle szybkie pojazdy, bo ta linia jest cała szybka, to bardzo polecam sobie tą linię robić. Moim zdaniem jedna z najlepszych na dzień dzisiejszy wśród medów, jeśli właśnie chcecie coś sobie expić.